Siema, siema, z tej strony Yoda i dzisiaj będę sprawdzał mit. Oj, sprawdzał mit. Taki jeden mit. Na tej kamerce akurat nie wiem dlaczego, ale po prostu sobie taką kamerkę chciałem. No i będę sprawdzał mit. Może wam z drugiej strony, o tak pokażę bardziej. Sprawdzę mit. Zobaczę, czy on wyjdzie. Że lecisz i tak się pchasz. Ej, to wychodzi. Ej, no way. Ej, ale prędkość. Ja nie wlecę na te bariery? A ja nie wlecę na te bariery? O kurde. Ej, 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 ej. Ja widziałem to na shorcie jakimś. No nie? Tam jest rakieta. Ej, gdzie jest rakieta ogólnie? Gdzie jest rakieta? Dobra, lecę. No. Inaczej, tu. No. Jupi. Jezus Maria! Lewituję! Pum! Jezus Maria, widzowie, widzieliście to? Jezus, jakby to w ogóle, jakby to wytłumaczyć? Jezus, jak to wywala. Mnie tak, teraz mnie nie wywaliło tak jak wcześniej. Dosłownie mnie wywaliło stamtąd tam. Drugi koniec. Więc jak chcesz coś, patrz, jak chcesz szybko być na drugiej stronie, to po prostu robisz tak. Robisz ty tak. Tutaj wchodzisz, rozpędzasz się. Czekaj, musisz sobie o tu wejść. Tu być. I sobie po prostu rozpędzić. Może nie tu, tu trzeba mieć być. I trzeba się mocno rozpędzić. Dobra. Dobra, nie, to było gdzieś bliżej. To było z tej wysepki jakiejś tu. Dobra. Dobra. Patrzcie to. Dobra. A muszę się rozpędzić. Nie, to trzeba jakoś inaczej. Jak ja to zrobiłem, widzowie? Napiszcie. Nie pamiętam, jak ja to zrobiłem. Jezus. Piu, piu, piu. Dobra. No.
O, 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 o. No jedź. No i czemu mnie tak wybija? Ja chcę tutaj być. Ja chcę tu sobie zjechać. Dobra. Jezus! Jezus! Jesus Christ. No. Patrzcie, jak jadę. O kurde. Podoba wam się ta kamerka, czy nie, widzowie? Napiszcie. Patrzcie! Jezus Maria. Dosłownie, dobra, zjem se aż. Dobra. Tak się podekscytowałem, że musiałem zjeść. O, nowe. Om, om, om. Ty. Czemu ja tego nie mogę zjeść? O, mogę. No daj zjeść. Chcę zjeść. O, zjadłem. Ja mogę chyba komuś dawać, żeby zjadł. Dobra. Chcę może tu zjechać. O tak. Dawno tu nie zjeżdżałem. I patrz, jaki rozpęd. Patrz, jaki rozpęd. Ju! Jezus! Jezus! Mistrz Polski. Patrz, jaki biorę rozpęd. O kurde! Dobra. Ja na pewno wjadę na ściankę, ale spróbuję nie wjechać. Dobrze. Dobrze zrobiłem. Nie wjechałem na ten. Robię kółeczka. Dobra. Dobra. Na bok. Nie wiedzie. Dobra, nie wjeżdżamy. Teraz muszę się... Dobra. Dobra. No nie, no zatrzymałem się. Akurat w najlepszym momencie, kiedy mi już wychodziło. Dobra, robię tak, że jak najwięcej kółek robię. To jest technika. Dobra. Dobra, lecimy. Szybko kółko jedno strzelę. Po ściance. Po ściance lecę. O nie, no zatrzymało się. Dobra, widzu. Widzu, to będzie na tyle w tym odcineczku. A jeszcze wam zrobię jeszcze jedną przejazd jeden i tyle w tym odcinku będzie. Ale no, teraz będzie taka inna kamerka. Tylko ja muszę teraz się cofnąć.
W drugą stronę. Dobra. Dobra, i lecę teraz. Jedno kółeczko robię. Po ściance. No, nie wyszło mi. No dobra, to wszystko będzie, więc cześć.